Atmos Chrast do usług. Sprężarka PDP 35, 14 bar do wdmuchiwania światłowodów, mikroświatłowodów i do narzędzi pneumatycznych typu kret, przecisk pod drogami. Dzisiaj mamy sprężarkę z fajnym rozwiązaniem, panel COMAP. Uruchamianie i gaszenie sprężarki za pomocą jednego przycisku. W sprężarkach Atmosa nie trzeba pamiętać, czy zawór ma być zamknięty, zawór, gdzie dmuchamy powietrze, ma być zamknięty, czy otwarty, ma być zawsze zamknięty. Uruchamiamy maszynę. Teraz panel nam sam automatycznie grzeje świecę. Po określonym czasie sam się uruchomi na biegu jałowym. Pracuje teraz, sprężarka sama się uruchomiła, pracuje na niskim ciśnieniu, łagodny start i po komputerek po wymierzonym czasie, po sprawdzeniu parametrów przejdzie do stanu pracy. To jest 14-barowa maszyna, więc zaraz nam pójdzie 14 bar za 5 sekund. Właśnie w tym momencie odpaliła się do 14 bar i możemy pracować. Możemy wdmuchiwać mikroświatłowody albo napędzać kreta, tak jak tutaj mamy pokazanego. Jeżeli pracujemy kretem, należy mieć reduktor ciśnienia, ponieważ 14 bar zabije nam, uszkodzi nam kreta. Mogę odpalić i kret wystartuje. Kret musi być zaskoczony. Kret pracuje. Po wykonanej pracy zakręcamy zawory, przekręcamy kluczyk, sprężarka sama się wyłączy, sama się wystudzi. Możemy iść do domu. Zawory mają być zamknięte. Atmos Chrast.
Dla Technical Master Waldemar Balicki.